Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na październik dla wszystkich osób spod znaku byka. Zobaczmy, co nowego do Was nadchodzi, co u Was się pojawi. Zobaczmy, jaka jest energia główna dla Was. Cesarzowa. Co odchodzi do przeszłości? Równowaga. Co nowego do Was nadchodzi? Trzy monety. Jaka jest dla Was rada? Cztery miecze. I z jaką energią kończycie czas października? As mieczy. Co w tle? As pucharów. Karta mówiąca o tym, że wydarzyło się coś bardzo ciekawego, coś bardzo pozytywnego w ostatnim czasie. Dostaliście bardzo dobre wiadomości, poznaliście bardzo ciekawą osobę. Wydarzyło się coś, co było naprawdę dla Was swego rodzaju spełnieniem marzeń i echo tej sytuacji będzie cały czas do Was wracać. Nie będzie ta sytuacja, ta osoba, ta relacja na pierwszym planie. Nie będziecie się koncentrować tylko i wyłącznie na tym, co się już wydarzyło, ale to będzie do Was wracać. Jeżeli relacja jest udana, jeżeli jesteście z tego zadowoleni, kontakt z tą osobą cały czas będzie do Was wracał. Jeżeli wydarzyło się coś, co ma wpływ na Waszą rzeczywistość, będziecie się na tym koncentrować, będziecie mieć bardzo dobre wspomnienia, będziecie mieć bardzo dobre, pozytywne myśli związane z tym wydarzeniem, z tą wiadomością, z tym, co się zmieniło u Was. Tak więc to będzie do Was wracać. Bardzo, bardzo pozytywna sytuacja i bardzo pozytywne, konstruktywne myśli będą cały czas do Was przychodzić. Energia główna to jest cesarzowa. Znów bardzo dobra energia, energia, która będzie się przebijać przez cały miesiąc jako ta, która ma najwięcej do powiedzenia. Karta ziemska, karta symbolizująca to, co jest dla Was ważne. Jako znak ziemski będziecie mieć wrażenie, że jesteście w swoim żywiole, że bardzo dobrze się czujecie, że macie kontrolę nad tym wszystkim, co się dzieje w Waszym życiu. Karta sukcesu, karta doprowadzenia czegoś do końca, karta osiągnięcia sukcesu finansowego, materialnego, zawodowego. To może być dostanie awansu, to może być dostanie podwyżki, to może być zakończenie po prostu czegoś, nad czym pracowaliście, co jest dla Was ważne i będziecie się czuć z tym bardzo dobrze. Możecie dostać za to na przykład jakąś premię, jakieś wynagrodzenie dodatkowe, które sprawi, że będziecie naprawdę bardzo zadowoleni.
Jest to też karta doceniania tego wszystkiego, co dzieje się wokół nas, tego wszystkiego, co jest reprezentowane właśnie przez energię ziemską, czyli docenienie tego, gdzie mieszkamy, w jakich warunkach mieszkamy, docenianie poziomu finansowego, poziomu materialnego i zadowolenie z tego, co udało nam się osiągnąć, wypracować, jak udało nam się to wszystko wypracować, zadowolenie z siebie i z tego, że jesteśmy sprawczy, z tego, że działamy, że jesteśmy w stanie osiągnąć to, co sobie zamierzyliśmy. Czasami ta karta też mówi o tym, że koncentrujemy się na sprawach rodzinnych, przede wszystkim na sprawach macierzyńskich. To może być informacja o tym, że powiększa Wam się rodzina. Nie musi być to sytuacja dotycząca Was samych konkretnie, może być to ktoś w Waszej najbliższej rodzinie, tak więc mogą nadchodzić bardzo pozytywne, bardzo dobre wieści do Was w tym miesiącu. Przede wszystkim karta spełnienia materialnego, finansowego, poczucie, że bardzo twardo stąpacie po ziemi, że bardzo dobrze radzicie sobie z budowaniem fundamentów, szczególnie jeżeli chodzi właśnie o te sprawy materialne i finansowe. Do przeszłości odchodzi równowaga. Udało Wam się połączyć wszystkie elementy rzeczywistości w ostatnim czasie. Czuliście się bardzo dobrze sami ze sobą. Czuliście, że jesteście na właściwej ścieżce. Udało Wam się pogodzić wyzwania natury emocjonalnej, materialnej, intelektualnej. Udało Wam się połączyć te wszystkie aspekty, które do tej pory były dla Was swego rodzaju wyzwaniem. Poczuliście się bardzo dobrze, spokojnie, pewnie w ostatnim czasie. To osiągnięcie równowagi wewnętrznej, spokoju wewnętrznego, skupienie się na sobie, skupienie się na swoich przeżyciach, na swoich ambicjach, na tym, w jaki sposób chcecie kontynuować swoją aktywność pod każdym względem i swego rodzaju statyczność, jeżeli chodzi o Wasze działanie, Wasz rozwój, to będzie już się kończyć. Będziecie przechodzić z tej energii skoncentrowania się na sobie, na swoich potrzebach, docenienia samego siebie do energii trójki monet, która jest bardziej zwrócona na zewnątrz. Trzy monety mówią o tym, że chętnie współpracujemy z innymi osobami, szczególnie w drugiej połowie października będziecie bardziej skoncentrowani na innych, będziecie skoncentrowani na współpracy, na komunikacji z innymi osobami. Dopuścicie do swojego świata osoby z zewnątrz. To może być zaangażowanie się w jakiś projekt w pracy, który wymaga współpracy z innymi osobami. To może być dzielenie się z innymi osobami swoimi pomysłami, swoimi ideami, tym, co chcielibyście osiągnąć, co chcielibyście zrealizować.
Karta zrozumienia, że bez współpracy z innymi nie osiągniecie tego, co jest dla Was najważniejsze, tego, co sobie zaplanowaliście. Inne osoby są Wam niezbędne do tego, żeby wypełnić pewną lukę, żeby wypełnić pewne zadanie, żeby zrealizować coś lepiej niż gdybyście pracowali sami. Jest to zrozumienie, że otwartość jest dla Was kluczem, szczególnie jeżeli chodzi o sprawy materialne, finansowe, zawodowe, jeżeli chodzi o Wasz rozwój pod tym względem. Rada dla Was to czwórka mieczy. Karta mówiąca o tym, żebyście nie zapominali o odetchnięciu, o zrelaksowaniu się, o odpoczęciu szczególnie intelektualnym i odpoczęciu pod względem komunikacyjnym. To jest czas, w którym powinniście dać sobie moment na odpoczynek. Powinniście pozwolić sobie odpocząć od wyzwań właśnie intelektualnych, jeżeli nad czymś pracujecie, edukujecie się, na przykład podjęliście się jakiegoś szkolenia, studiujecie, chcecie uzupełnić swoje braki wiedzy na jakiś temat. Jeżeli bardzo intensywnie pracujecie nad komunikacją z kimś również, czy to w pracy, czy w gronie waszych najbliższych, komunikacja z kimś staje się dla Was bardzo męcząca. Ta karta przypomina Wam o tym, żebyście dali sobie czas na odpoczynek, żebyście pozwolili sobie odpocząć, żebyście pozwolili sobie odetchnąć, skupić się na sobie, na swoich potrzebach, skupić się na tym, żeby mieć czas na regenerację, żeby mieć czas na odpoczynek, który jest Wam niezbędny do rozwoju i do tego, żeby w przyszłości otworzyć się na innych i pozwolić sobie na pełną, bardzo pozytywną, bardzo sprawczą współpracę z innymi. Dlatego, że bez tego okresu regeneracji, bez tego okresu skupienia się na sobie, choćby przez chwilę odpoczęcia, nie będziecie w stanie poświęcić wystarczająco dużo uwagi osobom w waszym najbliższym otoczeniu albo osobom w waszym miejscu pracy. Nie będziecie wystarczająco na przykład cierpliwi wobec innych. Pod koniec miesiąca, pod koniec października nadchodzi As Mieczy, karta bardzo ciekawych, bardzo jasnych informacji. Nadchodzi do Was jakieś rozjaśnienie. Jeżeli spodziewaliście się jakiejś informacji, jeżeli zależy Wam na tym, żeby coś się rozjaśniło, żeby nareszcie coś się wyjaśniło, czekaliście, aż pracodawca odpowie Wam na jakieś Wasze pytanie, spodziewaliście się jakiejś odpowiedzi z jakiegoś urzędu, z miejsca pracy, cokolwiek by to nie było, karta ta mówi o tym, że nadchodzi to rozwiązanie, nadchodzi informacja, nadchodzi wiadomość, która będzie kluczowa, która przetnie wszystko, co do tej pory sobie zmagazynowaliście w głowie i pozwoli Wam spojrzeć na sytuację w zupełnie nowy sposób. Będziecie mogli zacząć rozwijać tą sprawę, tą sytuację Od początku będziecie wiedzieli, jak postępować, na czym stoicie, co jest tutaj najbardziej kluczowe. Ta sytuacja, ta informacja będzie dla Was naprawdę ważna. Dzięki niej będziecie wiedzieli, co dalej robić, w jaki sposób się rozwijać, jak podejść do tej sprawy, którą chcieliście popchnąć do przodu. Podsumowując, jest to dosyć statyczny miesiąc. Miesiąc, w którym przede wszystkim koncentrujecie się na sprawach materialnych. Karta cesarzowej mówi o tym, że jesteście zadowoleni z tego, co udało Wam się wypracować, zadowoleni z tego, co udało Wam się osiągnąć. Jest to energia sukcesu, jest to energia zadowolenia z Waszej sprawczości, z tego, co udało Wam się osiągnąć, szczególnie pod względem materialnym, finansowym. Skupiacie się w tym miesiącu na współpracy z innymi, jest ona bardzo ważna, kluczowa, bardzo dobrze będziecie czuli się w komunikacji z innymi osobami, poczujecie, że bez współpracy, bez komunikacji z innymi, szczególnie jeżeli chodzi o sprawy materialne i finansowe, nie jesteście w stanie osiągnąć tego, co sobie zaplanowaliście. Karty Wam przypominają, żebyście nie odrzucali możliwości regeneracji, odpoczęcia, poświęcenia się sobie, poświęcenia kilku wieczorów tylko i wyłącznie swoim potrzebom i swojej przyjemności, szczególnie jeżeli chodzi o odpoczęcie od jakiejś męczącej komunikacji, od wyzwań intelektualnych, które na siebie nałożyliście. Pod koniec miesiąca bardzo ciekawe, bardzo jasne, klarowne informacje nadchodzą do Was. Będziecie nareszcie mogli na coś się zdecydować, będziecie mogli mieć jasny ogląd sytuacji. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.